Moja łódź powoli przybijała do pokrytego łąką brzegu, nad którym wznosiły się skaliste szczyty potężnych gór. W te południowe rejony przygnał mnie wiatr, bo szukałem kolejnego wroga Odyna, smoczej matki, która bytuje w górach. Luk statku wypełniały smocze jaja, które, jak podejrzewałem, miały mi się przydać w rytuale przyzywania gadziny. Byłem uzbrojony w rażący mrozem młot i okutany peleryną z wilczej skóry, która miała mnie chronić przed górskim zimnem. Tuż przed przybiciem do brzegu wyrwałem z grzbietu morskiego potwora hafgufy chitynę i przypomniało mi się, że niosłem też ze sobą wcześniej wykuty z takiej chityny harpun otchłani, magiczny oręż, który także mógł mi się jakoś przydać. A przede mną czekała najwyższa góra, jaką widziałem w Valheim. No, druga, którą z bliska widziałem w Valheim. Ale przed wspinaczką musiałem stworzyć sobie jakiś przyczółek na tej wyspie. Na łące u podnóża gór znalazłem starą piętrową chatę. Rozstawiłem warsztat i zacząłem przebudowę. Powiększyłem parter, zbudowałem kominek i portal, a na maleńkim pięterku ustawiłem skrzynię, do której przeniosłem smocze jaja ze statku. Byłem gotowy. Wyruszyłem o poranku. Zbocze góry było bardzo strome, więc musiałem zatrzymywać się na różnych występach dla odpoczynku. Na jednej z większych półek napotkałem ruiny chaty bronionej przez samotny szkielet, ale to okazało się dopiero preludium do tego, co czekało mnie wyżej. Na krawędzi urwiska wypatrzyłem kamienną wieżę. Stacjonowała w niej mieszana ekipa draugrów i szkieletów. Młot mrozu starł nieumarłych na proch. I wtedy wypatrzyłem w kącie wieży mały, runiczny kamień. Czyżbym znalazł to, czego szukam? Położenie ołtarza kolejnego wroga Odyna? Tak. I co zabawniejsze, ołtarz Smoczej Matki był tuż obok, odrobinę wyżej, na tej samej górze. O tam, przede mną. Po drodze napotkałem wilki, które przebiłem strzałami i wreszcie znalazłem okrągły, barwiony czerwienią, kamienny ołtarz. Runy na nim układały się w napis „Ofiaruj jej jaja”. Obok stały trzy misy ofiarne. Nie byłem zaskoczony. W tych rytuałach była ukryta jakaś złośliwość, okrucieństwo właściwie. Ucięte głowy jeleni w kamiennym kręgu boskiego jelenia Eikthyra. Palone nasiona na ołtarzu drzewiastego boga lasu. Gotowanie kości ludu, który stał się kościomasą. A teraz to, jaja matki składane w ofierze. Co innego walczyć z potężnym przeciwnikiem i go zabić, a co innego dręczyć go. Gdzie w tym honor? Ale nie miałem wyjścia. Rozejrzałem się po okolicy, rozważając swoje kolejne kroki. Z pewnością musiałem tu wnieść smocze jaja, co samo z siebie będzie sporym wysiłkiem. Ale poza tym dobrze by było mieć tu jakiś przyczółek.
Tylko co mogę zbudować na terenie nawiedzanym przez smoka? Drewniany dom wydawał się śmieszny. Budynek na drzewie też był daremny. I wtedy mój wzrok padł na olbrzymie skały pokrywające najbliższy szczyt. Czy mógłbym wykuć pod tymi głazami komnatę? Wkrótce kilof poszedł w ruch i zacząłem się wgryzać w głąb zbocza, aż w końcu utworzyłem komorę dostatecznie dużą, aby ustawić tam warsztat i portal. Wróciłem na noc do domiszcza, a rano przystąpiłem do dalszej pracy. Zwężyłem nieco wejście i zastawiłem je drzwiami. Rozpaliłem ognisko i umieściłem łóżko na podwyższeniu. Jaskinia była gotowa. Teraz musiałem tu wnieść smocze jaja. Pod tę górę nie miałem szans wjechać wózkiem, a jaja były za ciężkie, aby nieść więcej niż jedno, więc czekało mnie kilka kursów. Na początku szło dobrze, ale na jednej z półek skalnych napotkałem kamiennego golema. Chciałem mu uciec, ale gonił mnie dość zaciekle i bałem się, że mogę go ściągnąć pod ołtarz, utrudniając sobie przyszłą walkę ze smoczycą. Dlatego też szybko zawróciłem i zacząłem kopać dół kilofem. Golem nie chciał sam wskoczyć do dołu, ale obserwował mnie z góry, więc szybko wybudowałem małą kładkę nad jamą, zwabiłem go na nią, a potem rozwaliłem. Kamienny stwór wpadł do dołu i nie mógł się wydostać. Zadziwiające, jak te miesiące w Valheim zmieniły mój umysł. Nadal byłem wojownikiem, ale stałem się też budowniczym. Wojowniczym budowniczym. Wkrótce dotarłem z jajem do przyczółka koło ołtarza i tam je zostawiłem. Drugie jajo pokonało podobną drogę szybciej, bo golem uwięziony w dole nie stanowił już zagrożenia. A trzeciego jaja nie musiałem taszczyć z samego dołu niczym nordycki Syzyf, bo niedaleko ołtarza znalazłem gniazdo. Nadszedł czas na starcie z Moderą, smoczą matką. Z obsydianu i szlamu bagnistych flegm wytworzyłem bardzo dużo trujących strzał. Miałem też spore naręcze podpalających i nieco zwyczajnych. To powinno wystarczyć, pomyślałem pełen nieuzasadnionego optymizmu. Ułożyłem trzy jaja w misach, aktywowałem moc Eikthyra, aby móc zwinnie uciekać bez odczuwania zmęczenia i rozbiłem skorupy. Przez moment nastała cisza tak upiorna i namacalna, że dałoby się ją kroić nożem i układać na chlebie grozy. A potem powietrze przeszył ryk wściekłości, jeżąc włosy nie tylko na moim karku, ale i na wilku, z którego zrobiłem pelerynę. Niebo wypełnił ogień wymieszany z fioletem, a olbrzymi niebieski smok wyłonił się zza drzew. Modera, czyli w języku moich dziadów matka. Potężne lodowe pociski wylatywały z jej paszczy, zostawiając olbrzymie lodowe kryształy w miejscu trafienia. W powietrzu trudniej było ją ustrzelić z łuku, ale na szczęście po chwili wylądowała. Musiałem tylko wtedy uważać na lodowaty podmuch z jej paszczy.
Do walki wtrącił się wilk. Czy wilki próbowały pomóc smoczycy? Szybko spowolniłem zwierza strzałą i dobiłem młotem. Modera znowu była w powietrzu, a gdy trafiła mnie swym pociskiem, poczułem, jak przeszywa mnie nieopisane zimno. Pokryła mnie cienka warstwa lodu, która przez chwilę spowalniała me ruchy. Bestia znowu wylądowała. Szarżowała na mnie po ziemi, oberwała kilkoma strzałami i zionęła lodowatym chuchem z siłą powalającą drzewa. Ten cykl się powtarzał. Z powietrza jej pociski zamrażały obszar, a na glebie zionęła lodem i rzucała powalonymi drzewami. Trujące strzały zdecydowanie zadawały jej ból, ale osłabiały ją bardzo wolno. W którymś momencie do walki dołączył mały drakon i oberwał ognistą strzałą, co dodatkowo rozwścieczyło Moderę. Próbowałem ją też podpalić i nawet się udało, ale ogniem wydawała się mniej przejmować niż trucizną. I wtedy stało się coś, czego chciałem uniknąć. Do walki włączył się kamienny golem. Wycofałem się na chwilę do wykutej w skale komnaty i stwór się oddalił, ale gdy tylko wyjrzałem ze swego schronienia, lodowaty pocisk Modery zmroził mnie od stóp do głów. Smoczyca siedziała na zboczu i obserwowała. Ponownie skryłem się w kamiennej komnacie, a potwór szalał nade mną. Skalne odłamki sypały mi się na głowę i zacząłem się zastanawiać, czy ta pieczara faktycznie jest zabezpieczona przed gniewem smoka. Walka trwała długo i nastała już noc. Matka smoków czekała na szczycie góry. Nadal wydawała się silna. Wybiegłem z ukrycia i wtedy przeleciała na tle nocnego nieba, szykując się do ataku. Nagle zorientowałem się, że tuż obok mnie stoi golem. Próbowałem uciekać, ale byłem osaczony. Pocisk Modery położył mnie trupem. Przebudziłem się w skalnej komnacie. Wypiłem naszykowany miód rozgrzewający i wybiegłem po swój ekwipunek. Golem nadal był nieopodal, a do tego zaatakowały mnie wilki. Uciekłem z rynsztunkiem do jaskini i zamknąłem wrota. Rozwścieczony pomiot Fenrira czekał pod drzwiami. Przygotowałem się, ująłem młot w dłoń i wyszedłem w noc siać zniszczenie. Niestety moje ciosy nie tylko zabiły wilki, ale i rozwaliły drzwi. Ta broń miała moc. Szybko wstawiłem nowe wrota. Wróciłem do swego domiszcza, naprawiłem wyposażenie i przespałem się chwilę. Gdy wróciłem, powitał mnie krwisto-czerwony poranek, a Modera wyglądała trochę zdrowiej. Chyba i ją uleczył odpoczynek. Starcie trwało dalej. Starałem się wbić w smoczycę jak najwięcej strzał, kiedy pełzała po glebie, a potem chowałem się za wypiętrzenia terenu, kiedy z powietrza pluła pociskami. Niestety pociski te rozrywały na strzępy skały, więc miałem coraz mniej osłon. Kolejne strzały wydawały się odnosić skutek, niemniej trwało to wieczność. W okolicy wciąż kręcił się golem, ale zwycięstwo wydawało się bliskie.
Niestety skończyły mi się trujące strzały, więc szyłem dalej podpalającymi. Wtem golem zaatakował mnie zza pleców i zmusił do ucieczki do jaskini. To była już druga noc, od kiedy zaczęło się to starcie. Wycieńczony wróciłem do domiszcza, aby się przespać. Rano wyłoniłem się z kryjówki i okazało się, że golem czekał na mnie tuż przy wejściu. Musiałem go jakoś odciągnąć. Tymczasem prawie umierająca Modera uleczyła część swoich ran przez noc. Batalia trwała. W międzyczasie przyleciały pomniejsze drakony i zaczęły walczyć z golemem. W pewnej chwili wspiąłem się po zboczu i osaczyły mnie drakony, golem oraz wilk. Tego ostatniego zabiłem, na drakony też miałem sposób, ale kamienny stwór stanowił problem. I wtedy przypomniałem sobie o harpunie otchłani, który miałem ze sobą. Rzuciłem nim w golema i połączyła nas mocna, chitynowa lina. Stwór miotał się straszliwie, ale kiedy szarpnąłem, ruszył za mną. Zbiegłem po stromym zboczu, ciągnąc go za sobą. Coraz niżej i niżej, dalej od pola walki. Tam go porzuciłem, licząc na to, że nie da rady wspiąć się za mną. I faktycznie nie dał. Ale kiedy sam wdrapałem się na półkę z ołtarzem Modery, znikąd nadleciał lodowy pocisk i mnie zabił. Wkrótce powróciłem do walki. Skończyły mi się podpalające strzały, więc szyłem zwykłymi, a i tych nie zostało mi wiele. Myślałem, że to się nigdy nie skończy. Modera wzbiła się w powietrze resztkami sił i wypluła z siebie jeszcze trochę lodu. Potem wylądowała, a ja posłałem jej ostatnią strzałę. Zapłakała i zginęła. Zebrałem jej trofeum oraz skrystalizowane smocze łzy. To była potworna, desperacka walka, długa i wyniszczająca. To, jak bardzo wyniszczająca, uświadomił mi powrót do mojej jaskini. Brakowało drzwi wejściowych, a liczne dziury w sklepieniu świeciły błękitem nieba. Wstawiłem ponownie wrota w wejściu i zasypałem prowizorycznie dziury, aby zachować względną integralność tego przyczółka w wysokich górach. Po tym starciu wróciłem do swego domostwa. Trofeum Modery zawieszone w kamiennym kręgu miało sprowadzić dla mnie pomyślny wiatr podczas żeglugi. Musiałem nieco odpocząć od wypraw i walki. Rozbudowałem więc piętro mojego domostwa, dostawiając platformę, na której ustawiłem mistrzowski stół rzemieślniczy stworzony przy użyciu smoczych łez. Niestety tu nie mógł mi się na nic przydać, bo otwierał przede mną projekty użyteczne gdzie indziej. Nie miałem jeszcze czego wytapiać w ulepszonym piecu hutniczym. Nie potrzebowałem też wiatraków czy kołowrotków, bo nie było czego mielić i z czego wytwarzać przędzę. To zapewne czekało na mnie w przyszłości.
Ale jakoś nie mogłem wyrzucić z siebie wspomnienia gniewu i cierpienia Modery, więc wkrótce znowu ruszyłem na jej górę, aby obejrzeć miejsce jej bytowania. Czym była ta matczyna istota? Wiele godzin wałęsałem się po ośnieżonych zboczach, aż nadeszła noc. I wtedy, na skraju urwiska, zaatakowała mnie dziwna istota, o której wspominał znaleziony w innych górach kamień runiczny. Ni to wilk, ni to człowiek. Próbował dopaść mnie drapieżnym susem, ale uniknąłem tego ataku i zacząłem szyć do niego z łuku. Nie znałem nazwy stwora, ale w mojej głowie rozbłysło słowo Fenring. Czy ta istota była jakoś spokrewniona z Fenrirem, straszliwym wilkiem, synem Lokiego i Angrbody, który miał pożreć księżyc i ostatecznie zabić Odyna podczas Ragnaroku? I co ten Fenring, którego udało mi się zabić, miał wspólnego ze smoczą matką? Ech, dość spędziłem czasu w tych górach. Powróciłem do domiszcza w tym dziwnym nastroju i wypiłem kufel miodu za pamięć pokonanej smoczej matki. Nadszedł czas na kolejną wyprawę po ostatniego wroga Wszechojca. Runy w kamiennym kręgu mówiły o tym, że dawno temu nosił koronę pod niebem krwisto-czerwonym. Zrozumiałem, gdzie jest mój kolejny cel. To były te straszliwe równiny, które widziałem podczas swych wcześniejszych wypraw. Równiny spalone krwawym słońcem, nad którymi latały potworne komary. Łódź kolejny raz opuściła przystań, mknąc w nieznane. A w następnym odcinku epickich kronik Wikinga Quazoso jestem drwalem i jest mi okej. Kłabob budowniczy zawsze da radę. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu.